Dzień dobry, witam i zapraszam na kolejny odcinek programu Sportowe Mysłowice. Dzisiaj razem z nami jest Wiktoria Krupowicz, biegaczka długodystansowa i ultramaratonka. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie i dziękuję bardzo za zaproszenie. To niezwykle miłe być tutaj jako mysłowiczanka i jako sportowiec.
I to samo mogę ja powiedzieć, że dziękuję za skorzystanie z tego zaproszenia. Yy, powiedz nam, yy, jeśli chodzi o twoje początki yy, biegania, kiedy to się wszystko zaczęło? Ty jesteś dość młodą osobą, ale kiedy zaczęłaś? Już jako, powiedzmy, nie wiem, małe dziecko gdzieś tam biegałaś, czy
No właśnie, często ludzie zadają mi te pytanie i oczekują odpowiedzi, nie wiem, trzy lata temu. No, prawda jest taka, że ta droga biegowa, a raczej bym powiedziała sportowa, ciągnie się od małego. Ja próbowałam różnych dyscyplin i myślę, że to jest też coś, co już teraz pomaga mi um, tak świadomie e, rozwijać moje ciało, bo tak naprawdę zaczynałam od e, i pływania, później było judo, e, trochę grałam w siatkówkę, no i na takim ostatnim etapie, powiedzmy, tej przygody sportowej grałam w piłkę ręczną. Natomiast e, przyszedł moment, kiedy musiałam wybrać e, sport albo matura. Postawiłam na mm, maturę. Jednak edukacja to jest coś, co zostaje z nami na całe życie e, i przez to, że ja od dziecka byłam w takim ruchu, ja potrzebowałam tego wysiłku, ja po prostu oszalałam wtedy. Nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, kiedy zabrakło mi tego codziennego treningu. No i tutaj pojawiła się moja mama, która mm, zaczęła sobie truchtać. I ja tak zaczęłam do niej dołączać. Jeden trening, drugi. I tak zaczęłyśmy biegać. Trwało to może z rok, więc no, myślę, że to było takie sześć siedem lat temu, kiedy ja tak zaczęłam wychodzić, po prostu pobiegać. Ale to jeszcze nie mogę nazwać tego treningami, bo tam nie było żadnego sprzętu specjalnego, nie było zegarków, żadnego pomiaru. Nawet nie wiem, jakie to było tempo, jakie dystanse. Teraz, jak sobie to odtwarzam, to robiłam taką pętelkę wokół mojej dzielnicy, e, więc było to chyba niecałe cztery kilometry. No i tak to się wszystko zaczęło. Później coraz dłużej, coraz szybciej, coraz dalej. No już nie z mamą, bo e, moja tak jakby ta dyspozycja sportowa e, bardzo szybko rosła. E, no i tak zaczęło się to bieganie. A od trzech lat trenuję z trenerką, więc tak naprawdę ten taki okres treningu, no to liczę w takich trzech, czterech latach maksymalnie.
co ci daje tą motywację do biegania? Co cię motywuje?
Hmm. Motywację czerpię To może źle zabrzmieć, ale od samej siebie, bo tak naprawdę przekraczanie własnych granic i stawianie sobie tych celów to jest takie codzienna samo, to jest taka samomotywacja codzienna. Trzeba wstać.
A przekraczasz te granice cały czas?
Mm, no nie mogę powiedzieć, że codziennie, bo nie, ale są rodzaje treningów, kiedy brzuch mnie boli i jestem zestresowana już na samą myśl o tym treningu, bo wiem, że on nie będzie przyjemny, bo takie jest właśnie założenie, że ma być poza strefą komfortu.
Mhm.
No więc ta motywacja gdzieś tam taka wewnętrzna jest we mnie, bo ja chcę być po prostu coraz lepszą wersją siebie, coraz lepszą biegaczką. Ale oczywiście jest parę osób, od których, para, nawet <laughs> bardzo dużo, od których ja czerpię inspirację. No i są to przede wszystkim osoby gdzieś tam na Instagramie, czy właśnie moja trenerka Ania Halska. To w zasadzie dzięki, dzięki niej gdzieś ta przygoda się zaczęła, bo nigdy nie traktowałam tego biegania tak bardzo poważnie. I teraz właśnie ten Instagram jest źródłem takiej mojej motywacji. Często wpadam tam na ludzi, których nawet nie znam, ale widzę, że oni to robią, też cierpią nieraz. No a mimo wszystko gdzieś na końcu to jest radość z tego, z tego procesu.
Mhm. Tej granicy jakby ty jeszcze na razie swojej końcowej nie widzisz. Ty cały czas próbujesz tą granicę przekraczać. Nie ma dla ciebie czegoś niemożliwego na ten moment.
Mm, tak. Mm, myślę, że nie. Myślę, że wszystko jest w głowie. To też często pokazują czy treningi, czy gorsze dni. Wczoraj robiłam bardzo taki trudny trening, może nie fizycznie, ale mentalnie był dla mnie bardzo, bardzo trudny, bo mm, byłam w pięknym miejscu, gdzie ludzie wypoczywali, korzystali ze słońca, jedli lody, dookoła unosił się zapach kawy, frytek. No a ja wówczas miałam do zrobienia dwudziestokilometrowy trening i byłam no nie do końca zregenerowana po jeszcze poprzednim treningu. I to naprawdę była taka duża próba motywacji i siły woli, żeby mm, mijać tych ludzi, no i jednak wykonać swoje prawie dwie godziny biegania, a dopiero później cieszyć się tym, co oni.
Co czujesz na starcie, kiedy startujesz w, powiedzmy, ultramaratonie? E, czy to jest stres, czy już wtedy, jak jesteś na starcie, to te wszystkie nerwy puszczają i teraz jest tylko luz i okej, startuję, biegnę?
To jest stres. Stres tak naprawdę, który trwa już tygodnie wcześniej. Bardzo to przeżywam, odczuwa to niestety też cała moja rodzina, ale to jest w pewnym sensie taki pozytywny stres, bo to jest coś, na co ja bardzo długo czekam, do czego wkładam całe moje serce przez okres przygotowań. No i ten stres tak naprawdę mija chyba po pierwszych kilometrach, kiedy już ruszam, już nie mam wpływu na nic, bo ja boję się po prostu tego, na co nie mam wpływu. Na całe przygotowanie, cały okres treningowy mam wpływ, bo tutaj wszystko zależy ode mnie. A to, co już się zadzieje później na trasie, czyli nie wiem, warunki pogodowe, konkurencja, no przecież każdy trenuje po to, aby zwyciężyć, no to już na to nie mam wpływu i Wtedy ten stres tak naprawdę ucieka, no bo już musi się dziać tak, jak Pan Bóg sobie zaplanował.
Na trasie też na pewno masz jakieś tam kryzysy, bo no nie ma tak, że cały czas ta trasa jest idealna, jeśli chodzi o twoją kondycję. Przychodzi jakiś taki moment, kiedy musisz się przełamać.
Mhm.
Jak sobie wtedy radzisz? Co masz w głowie wtedy?
Moim największym mm, strachem na trasie i obawą, jeśli chodzi o kryzys, to kolka. To jest też coś, czego no, nie do końca jesteśmy w stanie przewidzieć. Ona może przyjść tak po prostu i no niestety na tych długich dystansach często przychodzi. Um, czy mam taki sposób? No pewien sposób mam, ale to też nie zawsze pomaga. Ja się pochylam i wiszę sobie z takimi y, zwieszonymi y, rękoma, y, czekam, aż to minie. Natomiast w trakcie biegu staram się tego sposobu nie wykorzystywać, no bo każde sekundy często mają znaczenie, więc gdzieś tam się po prostu próbuję rozmasować ten brzuch. A kryzysy, jeśli chodzi o ten dystans, nie wiem, ja, ja tego nie odczuwam, bo bardzo mnie cieszą te długie dystanse. Zresztą gdyby nie właśnie to zamiłowanie do takich odległości, no to pewnie biegałabym krótsze, krótsze dystanse. A tutaj jednak sprawia mi to przyjemność i, i ta świadomość, że robię coś niesamowitego, czego nie robi wiele innych osób.
Jak się regenerujesz później po takim biegu, po takim wyczerpującym biegu?
No przyznam, że w dniu tego biegu pięćdziesięciokilometrowego na przykład, ja jestem jeszcze pełna energii, bo to są takie emocje, że ja przez cały dzień tak naprawdę jeszcze krzyczę wręcz, bo też bardzo dużo hałasu z zewnątrz jakby mnie otacza i ja też później to oddaję w pewien sposób. Po biegu, może to niektórych <laughs> zdziwi, ale ja jeszcze idę kawałek pobiegać, taki kilometr, żeby tak na spokojnie jeszcze uregulować ten, te tętno i też te emocje. Często też wybieram się taki mały spacer, a tak naprawdę ten dzień to jest taka, takie małe święto w mojej rodzinie. Przyjeżdża moja babcia, moja rodzina, która mieszka też w innych województwach i tak sobie świętujemy, więc już wcześniej też planujemy specjalny obiad na tę okazję. Często też rodzina wita mnie z kwiatami, niezależnie jaki jest wynik, tak, bo przecież nikt tego nie wie. I to jest takie nasze małe spotkanie, które rok do roku się odbywa. No i samo to w sobie, to spędzanie z nimi czasu, to już jest taka regeneracja przede wszystkim psychiczna, że coś dobiegło końca, coś, na co ja tak długo pracowałam, no to właśnie się kończy. A później po tym biegu, no to tydzień jest takiego nic nie robienia. Tam nie ma żadnego treningu w tym tygodniu. Tak naprawdę wracam do biegania, kiedy poczujesz tą, tą energię na nowo i chęć przede wszystkim.
To powiedz nam teraz o tych twoich, według ciebie, największych sukcesach, jeśli chodzi o bieganie.
Mhm. Mm.
Tak jak wcześniej odniosłam się do tej motywacji, to ja myślę, że to samo to wstawanie codziennie na trening, no prawie codziennie, to już jest sukces, bo robić to przez tyle lat i być konsekwentnym mimo gorszego czasu, bo też miałam okres, kiedy um, no moje zdrowie troszeczkę podupadło, mimo to trenowałam. Miałam okres, kiedy było bardzo dużo obowiązków, praca, uczelnia, mimo to wstawałam o szóstej rano i trenowałam, żeby to, co najważniejsze, było w pierwszej kolejności wykonane. Więc to jest taki sukces dnia codziennego. Ale jeśli chodzi o taki jeden konkretny, no to zdecydowanie jest to ultramaraton z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No wtedy zwyciężyłam, byłam też bodajże trzynasta w klasyfikacji takiej ogólnej, czyli no tak naprawdę dwunastu mężczyzn tylko przede mną przebiegło. No i był to też taki wynik po prostu, który zapisał się na kartach historii tego biegu, bo do tej pory jeszcze nikt nie pobiegł szybciej. Sama z perspektywy czasu zastanawiam się, jak to możliwe, że naprawdę tak szybko biegłam. No i mam nadzieję, że wkrótce być może uda się poprawić ten mój własny rekord.
Tego ci oczywiście życzymy, nie może być inaczej. Powiedz mi, jak jeszcze łączysz sport z życiem osobistym? Da się to jakoś połączyć?
Jest bardzo ciężko to zbalansować, bo połączyć się da.
Mhm.
Natomiast ja już teraz w perspektywie takiej odległej przyszłości raczej nie zakładam, że będę miała rodzinę. Taką w modelu, nie wiem, dwójka dzieci. No, życie pokaże, ale samo organizacja życia już jest bardzo trudna, jeżeli chce się bardzo intensywnie trenować.
Taka odważna trochę deklaracja.
Tak, i wiem, że mówię to teraz tak publicznie, ale ja właśnie staram się też o tym e, mówić i uświadamiać nawet rodzinę, bo też myślę, że każdy ma prawo się jakoś czasami wyłamać od takich schematów, mm, żyć troszeczkę po swojemu, ale ja też po prostu widzę, jak moje życie teraz wygląda.
Mhm.
No nie ukrywam, że mm, moje grono znajomych jest bardzo wąskie. Mam bardzo dużo znajomych w internecie. To się teraz tak mówi, że mam znajomych z Instagrama, z Facebooka. No ale taka prawda, część ludzi, których poznałam i są ze mną do teraz w takim życiu realnym, no to napotkałam poprzez media społecznościowe i ta grupa moich najbliższych znajomych teraz przede wszystkim wywodzi się, wywodzi się z tego świata biegowego. Są osoby, które gdzieś tam mm, poznałam jeszcze w, nie wiem, w latach takich powiedzmy młodzieńczych i nie są w ogóle związane z bieganiem, a mimo to są przy mnie, ze mną. No natomiast yy, najczęściej, jeżeli towarzysko się z kimś umawiam, no to w ramach treningu i to nie jest takie spotkanie się po prostu na kawkę, jak to ludzie mają w zwyczaju.
Tymi swoimi doświadczeniami też się dzielisz z innymi, gdyż piszesz do, na portalu bieganie kropka p l.
Tak.
Artykuły czego dotyczą? Tego właśnie treningów i tak dalej? Piszesz trochę o sobie, czy jak to wygląda, nie?
Nie, nie, nie piszę sobie. Pracuję w redakcji bieganie kropka p l, czyli największym serwisie biegowym, który jest szeroko znany w naszym y, takim światku biegowym. Y, I tematyka tych artykułów y, w ogóle nie dotyczy mnie. To jest coś, co my tworzymy dla, y, dla biegaczy, więc są to zarówno newsy takie ze świata sportu bieżące, jeżeli dzieją się jakieś wydarzenia, jakieś imprezy biegowe, no to w pierwszej kolejności staramy się tutaj poinformować jak najszybciej. Ale są to też ciekawostki. Na przykład ostatnio pisałam bardzo ciekawy artykuł na temat maratonu na Murze Chińskim. No co uważam za nie lada taką mm, gratkę dla biegaczy, którzy poszukują takich doznań jeszcze um, turystycznych w tym wszystkim. E, piszemy też o pomysłach po prostu na siebie, na zróżnicowane treningi, także nie ma tam w ogóle tematu mnie jako Wiktorii Krupowicz, ale coś, z czego mogą czerpać właśnie inni.
Czyli Wiktoria dziennikarka, a nie biegaczka w tym momencie bardziej.
Tak jest. Jeżeli ktoś poszukuje treści związanych ze mną, no to oczywiście wszystko znajduje się na moim Instagramie. Ja tam prowadzę profil, no pod siebie po prostu, tak, i też w swoim takim stylu, więc tam sobie pozwalam na żarty, ale też na merytorykę, na moje opinie. Portal biegowy jest jednak takim miejscem neutralnym.
Ostatnie pytanie. Jaki masz cel taki, który chcesz w bieganiu osiągnąć, ty jako Wiktoria? Gdzie powiesz, że tak, czuję się, dokonałem tego, jestem już jako biegaczka spełniona?
Tego chyba nie powiem nigdy, bo spełnienie się oznacza zakończenie czegoś. Ja nie chcę, żeby to się kończyło. Chcę biegać jak najdłużej, w zdrowiu, przede wszystkim w zdrowiu, bo um, był czas, kiedy to zdrowie podupadło i wtedy bardzo doceniłam ten moment, kiedy ono wracało. Więc zależy mi na tym zdrowiu, a wiem, że jeżeli będzie zdrowie, to będą wyniki i będę mogła być coraz to lepsza i też e, chciałabym, żeby ten mój profil biegaczki rozwijał się nie tylko pod kątem właśnie na przykład tego ultramaratonu. Ja teraz próbuję swoich sił w biegach górskich. Kto wie, może kiedyś jakiś ekstremalny ultramaraton będzie mnie czekał. Na razie nie wiem, zobaczymy, niech to po prostu trwa. Ja też chciałabym spełniać się nie tylko jako biegaczka, ja, Wiktoria Krupowicz, biegaczka. Chciałabym też innych tym zarażać, dlatego e, oprócz tego, że przekazuję te moje, tą moją pasję na, na Instagramie przede wszystkim, no to ja też staram się ludzi zapraszać do moich treningów. Jeżeli jest taka możliwość, no to ktoś zawsze do mnie dołączy, jeżeli możemy się gdzieś tam zgrać. Ale teraz powstała też taka inicjatywa, gdzie chciałabym zgromadzić jak najwięcej ludzi z pasją, amatorów czy tak zwanych harpaganów, ludzi starszych, młodszych, kobiety, mężczyzn, wszystkich tak naprawdę. czternastego czerwca w Mysłowicach, na Brzęczkowicach, czyli nieopodal, gdzie mieszkam, w moich, jak ja to mówię, w moich lasach, Organizuję trening dla każdego. Serdecznie zapraszam. Jest wydarzenie na Facebooku. Nazywa się ono Biegamy i przerywamy, nie, biegamy i przerywamy długość dźwięku samotności. No chcę podkreślić też to, że jesteśmy w Mysłowicach, zespół Mysłowic, którego bardzo lubię słuchać.
Czyli Mysłowic. <laughs> Tak.
Szczegóły, no to odsyłam już do właśnie tego wydarzenia. Będzie naprawdę wspaniała atmosfera. Już wiem, że przyjadą ludzie, których ja też nie znam, więc dla mnie to też będzie ciekawe doświadczenie poznać znowu nowe historie.
Wiktoria Krupowicz była naszym gościem. Ja za to, za to spotkanie Tobie bardzo dziękuję i oczywiście sukcesów życzę jak najwięcej. I wszystkich zapraszam na trening wspólny razem z Tobą oczywiście. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i zapraszam.